Natomiast jeżeli ty masz te cechy, czyli jesteś odważny, jesteś młody, czujesz, że nie miałeś w życiu jeszcze swoich <laughs> 5 minut, chciałbyś się trochę wyszaleć, chciałbyś pozyskać jakieś możliwości nowe, to bierz, słuchaj, towarzystwo, motocykl, wsiadaj w samolot i na wschód, w stepowe kraje, do państwa środka, na Daleki Wschód, jeżeli możliwości pozwolą. Słuchajcie, ja już sobie szykuję motocykl <laughs> wyprawowy nowy. Jeżeli tylko znajdzie się towarzystwo, chętnie pojadę. Tutaj zostawimy w tych pięknych okolicznościach przyrody rodziny z dziećmi, kobiety, które tutaj na pewno się lepiej odnajdą, bo po co sobie młodość niszczyć tam w tych debilnych pracach, na tych taśmach, tych specjalnych strefach ekonomicznych. Czy nie lepiej sobie tutaj wegańskie jedzonko szykować, uprawiać wspaniałe owoce, warzywa, siedzieć w spokoju. Pamiętajcie, że do Europy Zachodniej nie dojdzie żadna fizyczna wojna, już raczej. Dlatego jest tutaj bezpieczne miejsce, gdzie należy nasze kobiety schować, rodziny, majątek zakumulować, zabezpieczyć, a zdobywcy na wschód. I w ten sposób w strefie przejścia, czyli tam, gdzie teraz jesteście, zostanie cały ten lobbying, wszystkie te korporacje odcięte od tego, czego tak naprawdę najbardziej od was potrzebują, czyli waszej siły, waszej energii, waszego czasu poświęconego. Dlatego, że pamiętajcie, nie wszystko da się zautomatyzować. Ja jestem z wykształcenia inżynierem od automatyzacji i przez 10 lat <laughs> powiem wam, że im bardziej chcieli zautomatyzować, tym bardziej diabeł z pudełka wyskakiwał, bo to przeczy prawom życia. Jeżeli chcesz sobie w czymś ułatwić, coś innego się utrudni. Jeżeli chcesz sobie tutaj wrzucić na luz i żeby robota sama się robiła, gdzieś indziej się robota pojawi. Tak się po prostu nie da. Więc nie nabierzcie się na to, nie bądźcie tym, którzy im tą lukę zapełnią, tylko zostawcie to pole puste. Niech tam się to wszystko załamie, zawali, a potem sobie wrócimy. Wy z bananem na ryju <laughs> z tych azjatyckich stepów ze wspaniałymi, wiernymi kobietami, albo po prostu przypakowani, którym nic się już nie da wcisnąć, a wy kobiety wyluzowane tutaj z opalonymi buziami od słońca <laughs> na Lazurowym Wybrzeżu, dobrze odżywione, z pobranymi pieniędzmi z tych upadających europejskich koterii. Pamiętajcie, że tutaj te wszystkie fabryki niebawem znikną i siedzący ludzie zadowoleni przy winku, to jest to, czego lobbyści z narodu wybranego najbardziej się boją, bo wiedzą, że do takich ludzi nie da się podejść.